Kochani, jest pięknie, jest pięknie. Jak się należy tobie? Czas teraz na nagrodę dla najlepszego zawodnika trzeciego, ostatniego spotkania finałowego. Szanowni Państwo, najlepszym zawodnikiem tego spotkania jest Mariusz Wlazły! Kochani, nikt nie wychodzi, za chwilę ceremonia. Dziękujemy! Kochani, 10 minut przygotowania ceremonii. Proszę brawa dla drużyny Asseco Resovii Rzeszów. Wielkie brawa! Dziękujemy! Kochani, Bełchatów, za chwilę prezydent miasta Bełchatowa chciałby powiedzieć coś do swoich mieszkańców, do najlepszych kibiców i zaśpiewać razem z nami piosenkę, która brzmi tak, uwaga! Olele, olala, mistrzem Polski jest Bełchatowska Skra i pan prezydent za chwilę, ale wcześniej, panie prezydencie, bardzo proszę, brawa, prezydent Bełchatowa, pan Marek Szarowski.
Nie możemy być skromni, nie chcemy być skromni, jesteśmy znowu na tronie Bełchatów! Skra, Skra, Bełchatów! Dziękujemy!
Kochani, posłuchajcie, prezydent zaśpiewa dla swojej drużyny i brawa.
Na Santiago Bernabeu W Barcelonie śpiewają tak i Bełchatowie też. Ole, olala, ekstra mistrzem jest Skra nasza duma. Olele, olala, Skra nasza duma. Olele, olala, ekstra mistrzem jest Skra nasza duma. Olele, olala, ekstra mistrzem jest Skra nasza duma.
Kochani, daliśmy Speckowi mikrofon. Śpiewał przed chwilą. Jeszcze raz wielkie brawa! Za chwilę ceremonia. Czekamy oczywiście na informacje od naszej telewizji. Ale oczywiście, kochani, bardzo ważna rzecz. Wszyscy zostają do końca, bo to będzie piękna ceremonia. Wszyscy razem. Zapraszam. Zapraszamy drużyny do szatni, do tunelu. Wychodzimy, kochani. Zapraszam zawodników Rzeszowa i zawodników Skry. Jeszcze będzie chwila na radość, ale jak ty się nie cieszysz? Skra po raz kolejny mistrzem Polski. Chłopaki, wychodzimy. Wszyscy wychodzą. Chłopaki drużyny, proszę bardzo. Panowie, zapraszam was do holu, do korytarza przed szatnię. Jeśli chodzi o konferencję prasową, będzie 15 minut po ceremonii w sali konferencyjnej. Bardzo proszę, drużyny wychodzą. Nic nie słychać. Mistrz, mistrz!
3, 2, 1. Szanowni Państwo, powitajmy dwie najlepsze drużyny sezonu 2013-2014. Asseco Resovia Rzeszów. Dawid Konarski, Paweł Krąg, Piotr Makowski, Łukasz Pietraczyk, Grzegorz Kosok, Michał Filis, Piotr Szef, Paweł Drzyzga, Łukasz Perowski, Peter Weresz, Krzysztof Ignaczak, Nikola Pejczek, Andrzej Kowal, Marcin, Jacek Rusin. Powitajmy gorąco drużynę PGE Skry Bełchatów. Mariusz Wlazły, Dawid Liński, Samuel Buja, Karol Kłos, Facundo Conte, Andrzej Wrona, Nikola Uriarte, Stefan Antiga, Wojciech Włodarczyk, Aleksandrowicz, Paweł Zaborski, Jędrzej Miszkowiak, Miguel Paluska, Paweł Słodki, Daniel Wędkowiak, Tomasz Ciesiakiński, Wojciech Łukasz. Drużyny już na swoich miejscach. Szanowni Państwo, rozpoczynamy ceremonię zakończenia rywalizacji o Mistrzostwo Polski w siatkówce mężczyzn w sezonie 2013-2014. Ale zanim medale, zanim puchary, serdeczne podziękowanie dla wspaniałego zawodnika, który teraz będzie prowadził naszą reprezentację. Podziękowanie wręczy pan Artur Słówko, a wiadomo o kim mówię. Specjalna nagroda, podziękowanie dla Stefana Antigi. Dziękujemy, dziękujemy. Stefan Antiga, dziękujemy. Thank you very much. Państwo, wicemistrzem Polski w piłce siatkowej mężczyzn w sezonie 2013-2014 została drużyna Asseco Resovii Rzeszów. Srebrne medale Wręczy prezydent miasta Bełchatowa pan Marek Chrzanowski. 2014 została drużyna PGE Skra Bełchatów! Medale, złote medale wręczy prezes Polskiej Grupy. Już za chwilę ta piękna statuetka, ale poczekajmy. Jeszcze złote medale sezonu 2013-2014 mistrzem Polski PGE Skra Bełchatów. Szanowni Państwo, to jest moment, na który czekają wszyscy kibice. Puchar przed Państwem wicemistrzowie i mistrzowie sezonu PGE Skra Bełchatów! Jeszcze raz wielkie brawa! PGE Skra Bełchatów, mistrz sezonu 2013-2014! PGE Skra Bełchatów! Mistrz Polski! Mistrz Polski! Szampan się leje! Bawimy się wszyscy na mieście! Mariusz pije szampana! Koszulki mistrza Polski są już w sklepie! Ósmy tytuł! Dziękujemy! Dziękujemy! Kochani, nie ma słów, ale są piękni kibice! Jeszcze raz brawa! Mistrzowie Polski PGE Skra Bełchatów!